Cześć, jestem Buddy.
Hi, Buddy.
Uczę dzieci mówić po angielsku za pomocą głosu, a w bezpłatnym minikursie o zdrowiu opowiem Ci, jak walczyć z wirusami. Psik. Co ona robi?
Sneezing.
Czego używamy, żeby wydmuchać nos?
Tissue.
Co przyjmujemy, gdy jesteśmy chorzy?
I don't know.
Tabletki po angielsku będzie pills.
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 Jak powiedzieć myj ręce?
Wash your hands.
Przez ile sekund powinniśmy myć nasze ręce? Powiedz 10, albo 20,
10, 20.
20.
Pobierz mnie już dzisiaj, a ja pomogę Ci uczyć się angielskiego i wyjaśnię, jak dbać o zdrowie.